Witajcie. W Kricie możemy dokonać automatycznego zapisu. Możemy ustawić automatyczny zapis, aby wykonywał się on co określony czas. Wchodzimy w tym celu w ustawienia, ustawienia Krity, następnie obsługę plików i tutaj mamy możliwość ustawienia. W tej chwili jest automatyczne, takie jak jest ustawione przy instalacji programu co siedem minut. Możemy to zwiększyć lub ten czas zmniejszyć nawet do jednej minuty. Tutaj ustawiamy sobie, gdzie chcemy zapisywać nasz, naszą kopię zapasową. To jest katalog, w którym mamy zapisany nasz projekt. Możemy sobie zmienić albo na katalog użytkownika, albo na katalog plików tymczasowych, czyli temp. Możemy również ustawić liczbę kopii zapasowych. Na przykład ustawimy sobie, że co dziesięć minut zapisuje się nam kopia zapasowa i sześć takich kopii, czyli z godziny czasu będziemy mieli kopię. To by było na tyle. Dzięki, heja!